Cześć kochani! Przed nami koniunkcja Wenus z Neptunem. Ten aspekt daje nam wręcz mistyczną aurę idealnego połączenia z drugą osobą. Taką wewnętrzną tęsknotę zaspokojenia pragnienia idealnej wręcz miłości. Wenus w rybach w domu Neptuna jest w wywyższeniu. Oznacza to, że może w pełni rozwinąć swój potencjał piękna, miłości i niczym nieskrępowanej twórczej kreacji. Neptun, goszcząc ją w swoim domu, daje jej pełną swobodę i wzmacnia pięknie wszystko, co Wenus stworzy, sprawiając, że wszystko staje się wręcz magicznie zachwycające, iskrzące pięknem i niesamowicie głębokie. Koniunkcję Wenus z Neptunem ma w swoim horoskopie urodzeniowym wielu wspaniałych artystów. W naszym codziennym życiu natomiast taki aspekt sprawia, że zwyczajny dzień może się stać nadzwyczajny. Ta atmosfera unosząca się wtedy w powietrzu sprawia, że będziemy chcieli choć na chwilę odurzyć się tą piękną, romantyczną, wręcz magiczną energią. Energią, która na przykład chętnie na chwilę wyidealizuje naszego partnera, otoczy go aurą niesamowitości i tajemniczości. No więc cóż, czy można wymarzyć sobie lepszy aspekt na walentynki? <laughs> Chyba nie. Wenus z Neptunem wręcz sypią z nieba brokatem, abyśmy przez chwilę poczuli się jak bohaterzy La La Landu. W końcu czemu nie? Byle byśmy pamiętali, że Neptun ma również ciemne oblicze i potrafi zaburzyć czasami realną ocenę rzeczywistości przez Wenus. I woli ona wtedy fantazjować, niż spojrzeć prawdzie w oczy. I warto mieć to na uwadze podczas walentynkowego wieczoru. Jednak w tej wysokiej oktawie Wenus z Neptunem może po prostu przenosić góry. To potencjał prawdziwego, głębokiego połączenia dwojga ludzi. Ludzi, którzy mogą być dla siebie wsparciem, dopełnieniem.
W taki dzień, a oddziaływać będzie ten aspekt od 13 do 17 lutego, a zerowa koniunkcja przypada 15 lutego o godzinie 13:40. W takim czasie możecie wyrazić intencję przywołania do swojego życia kogoś, kto byłby nie waszą połówką, bo każdy z nas jest kompletny, ale kimś, kto byłby radością i inspiracją w waszym życiu. Kimś, kto dostrzeże w was tę wyjątkową iskrę niepowtarzalnego potencjału i pomoże tej iskrze po prostu rozbłysnąć najpiękniejszym blaskiem. Warto ten czas też poświęcić na kreatywną pracę, na tworzenie czegoś pięknego, na twórcze wyrażenie się. To może być ten dzień, kiedy przyniesiesz te sztalugi z piwnicy i namalujesz coś pięknego, wyjątkowego dla ciebie. Albo wyjmiesz notes z szuflady i stworzysz kolejny piękny wiersz, a następnie podzielisz się nim z innymi. To wspaniały czas na medytację, na skupienie się na swoim rozwoju duchowym. Bierzmy zatem, ile się da z tego pięknego potencjału i bez cynizmu, z dziecięcym entuzjazmem, pełni nadziei wypowiedzmy życzenie, patrząc w gwiazdy, bo obecnie spływają do nas spadające gwiazdy z okolic Delty, w gwiazdozbiorze Lwa, więc wykorzystajmy ten czas. Nie przegapmy tak wspaniałego potencjału. Pięknego czasu i owocnego. Pa!